Cześć, nazywam się Agata Ucińska i pokażę Wam przyjazną sekwencję jogi odpowiednią dla osób początkujących. Zacznijcie w siadzie skrzyżnym, wygodnie, długi kręgosłup, zaplećcie palce dłoni i delikatnie rozgrzejcie nadgarstki, małe ruchy. Jednocześnie starajcie się wyrównać oddech. Spokojny wdech i wydech. Teraz z wdechem przenieście ręce nad głowę, opuśćcie barki i starajcie się swobodnie oddychać. Delikatny skręt w prawą stronę i w lewą. Powrót do centrum. Z wydechem opuszczamy ręce, lewa ręka w dole. Z wdechem prawy bok wydłużamy. I wydech. Z wdechem lewy. I kilka razy w swoim tempie. Starajcie się pozostawić oba pośladki na macie. Wdech, wydech i ostatni raz. Hop. Teraz znowu wydłużcie kręgosłup, przejdźcie mostkiem daleko, wyciągnijcie ręce delikatnie przed siebie, nie na maksa, nie spinamy barków, tylko delikatne wysunięcie i na koniec broda minimalnie przybliża się do mostka, rozluźniamy głowę, skłon do przodu. Wydłużajcie plecy, barki nie są napięte. Teraz z wdechem unosimy tułów, zmieniamy skrzyżowanie nóg i to samo. Wdech i wydech, rozluźniamy. Wróćcie do góry i przenieście lewą rękę na prawe udo. Wydłużcie kręgosłup, skręćcie się w prawo, prawa ręka z tyłu. Uważajcie, żeby nie przenosić ciężaru ciała do tyłu, tylko raczej rosnąć.
I głęboki wdech. Z wydechem druga strona, prawa ręka na lewym udzie i wyciągamy się. Teraz, jeżeli nie jesteście w stanie swobodnie oddychać w tej pozycji, być może zmniejszcie zakres ruchu. Wdech, z wydechem wracamy i przechodzimy do klęku podpartego. Palce dłoni szeroko, dłonie pod barkami, kolana na szerokość bioder. I teraz z wdechem lewa noga do tyłu, prawa ręka do przodu. Uważajcie, żeby nie podnosić lewej nogi zbyt wysoko, ani nie otwierać biodra. Staramy się maksymalnie wydłużyć przestrzeń między stopą a dłonią. I oczywiście oddychamy. Wydech i zmiana strony. Brzuch jest aktywny, czyli nie puszczamy mięśni brzucha. W lędźwiach mamy naturalne, delikatne wygięcie, ale nie jest ono powiększone na pewno. Wzrok w matę, wydłużamy szyję i z wydechem wróćcie. Neutralny kręgosłup, klęk podparty. Z wdechem prawa ręka w górę, skręt. Wydech, wracamy. Z wdechem lewa, powrót. I jeszcze raz. Wykonajcie to ćwiczenie w swoim tempie, starając się synchronizować ruch z oddechem. Jeżeli pełen ruch jest trudny, możecie skrócić dystans, przenosząc rękę na biodro. I ostatni raz. Wdech. Wracamy do klęku podpartego, przechodzimy do psa z głową w dół. Ciężar ciała na nogi, palce dłoni szeroko, barki luźno. Możecie najpierw ugiąć nogi w kolanach, żeby wydłużyć kręgosłup. Oczywiście, jeżeli macie przestrzeń, możecie wyprostować nogi. Byleby wyprostowanie nóg nie szło w parze ze zgarbieniem pleców. Czyli zawsze biodra w górę. Powoli przejdźcie do przodu. Wyprostujcie nogi, połóżcie dłonie na łydkach. Długi kręgosłup, barki do tyłu. I wydech, lekkie zgięcie nóg, dłonie na macie. Rozluźniamy górną część tułowia.
I teraz dolny brzuch napięty, nogi są lekko zgięte, z wdechem unosimy tułów, możecie spojrzeć za dłońmi albo zostawić głowę neutralną. Wydech. Z wdechem przyciągnijcie prawe kolano, prosty kręgosłup. Chwila w tej pozycji. Lepiej patrzeć w jeden punkt. I wydech, zmiana strony, z wdechem lewa noga. Mocne centrum, tutaj jest nasza równowaga. Wydech, odkładamy nogę i z wdechem ręce w górę. Wydech, skłon, na końcu lekko ugnijcie nogi, rozluźnijcie tułów. Z wdechem wydłużcie kręgosłup, wyprostujcie nogi i wydech, przechodzimy do pozycji deski. Ciało w jednej linii, dłonie pod barkami. Uważajcie, żeby biodra nie opadały za nisko. To też nie jest pies z głową w dół, więc nie za wysoko. I odkładamy kolana na matę. Przenosimy ciężar ciała delikatnie do przodu, tak żeby uda nie były ustawione pionowo. Wdech, z wydechem dół, łokcie blisko ciała. I wdech, góra. Wydech, wdech. I jeszcze raz dół. Hop. I zostajemy. Przedramiona układamy na macie. Otwieramy klatkę piersiową. Pozycja sfinksa. To jest pozycja, którą zawsze możecie wykonywać zamiast psa z głową w górę. Delikatne dogięcie do tyłu. Wdech i z wydechem znowu idziemy w górę, tu w jednej linii. Przechodzimy do psa z głową w dół. Ustawcie się spokojnie. Biodra w górę, możecie zgiąć prawą nogę, lewa pięta w dół. Rozciągnąć łydkę i zmiana. Teraz z wdechem prawa noga w górę. Wydech, przyciągamy kolano do klatki piersiowej, stawiamy stopę daleko. Teraz uważajcie, żeby nie postawić jej zbyt blisko i nie robić kąta ostrego między łydką a udem. Jesteśmy daleko, lewe kolano lekko zgięte i z wdechem unieście tułów. Boki ciała wydłużone, wykrok.
Wydech, wracamy na matę. Pies głową w dół. Dwa spokojne oddechy. I z wdechem lewa noga do góry. Wydech, przyciągamy kolano do klatki, lewa stopa daleko. Z wdechem ręce i tułów w górę. Wydech, wróćcie na matę. Do psa z głową w dole. I z psa przechodzimy do deski. Dłonie pod barkami. Kolana w dół i całe ciało w dół. Teraz wykonamy deskę boczną. Podpieramy się na lewym przedramieniu. Bark jest, ręka jest pod barkiem. Uważajcie, żeby nie położyć jej za daleko, bo będzie trudno. Jeśli chodzi o nogi, mamy dwie opcje. Możemy zgiąć nogę z przodu albo dwie nogi proste, stopy zadarte, ręka na biodrze i z wdechem unosimy się. Można jeszcze dodać rękę. Uważajcie, żeby się nie zapadać w barku. Wyciągamy się w górę. Oddech. Wydech. Wracamy i zmieniamy stronę. Prawe przedramię. Pokazuję teraz tę drugą wersję, czyli kolano zgięte, noga zgięta, stopa do przodu i z wdechem hop. Uważajcie, żeby nie przenosić ciężara, ciężaru <laughs> ciała za bardzo do tyłu, bo może Was boleć łokieć. I wydech, dół. Przejdźcie jeszcze na chwilę na brzuch. I jeszcze raz sfinks przed ramiona, barki do tyłu. Kość łonowa delikatnie wbita w matę. Chronimy odcinek lędźwiowy. Wdech. I z wydechem góra. Kolana szeroko, duże palce razem. Pozycja dziecka, rozluźnijcie się.
Zostańcie w niej jeszcze kilka oddechów. Wyrównajcie oddech i spróbujcie go przez chwilę poobserwować. Miłego dnia!